When we're old. If I have your hand to hold.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mysterious, witam was w kolejnym odcinku u mnie z Identity pięć. I dzisiaj, słuchajcie, stwierdziłem, że z racji, że mam ostatnio jakoś takie dziwne szczęście w sezonach i wypadają mi złote limitowane stroje do najnowszych postaci, to stwierdziłem, że dzisiaj sobie nimi zagramy. Także pierwszy meczek będzie z perspektywy Survivora, drugi meczek natomiast będzie z perspektywy Huntera. A natomiast z kim w dzisiejszym odcinku chcę zagrać? Um, w pierwszym meczyku zagramy sobie Escapologiem, Efronem, z racji, że mam do niego właśnie złoty limitowany strój, który mi o tak o po prostu sobie wypadł, jak otwierałem sobie sfery. A, no i podobnie jest u mnie z nowym Hunterem, czyli z Cueistem. Do niego również mi raz złoty limitowany strój wyleciał. E, Także dzisiaj sobie nimi zagramy. Więc bez zbędnego przedłużania słyszymy się już w meczu. Okej, jesteśmy. <laughs> Moonlit River Park. Sorry. No. Hermit. Ja powiem wam szczerze, że dopiero się uczę grać e, e, Escapologiem. Nie zawsze mi wychodzi zrobienie tej takiej mgły. I też nie zawsze udaje mi się przerzucić kogoś z innego krzesła. A idź mi stąd! O nie, mam laga. Kurczę, zrzuciłem tę paletę. Kurde, nie trafiłem! Ale... Z... Ej, no zastunowałem i nie zadziałało mi zadanie. O, sorry. Poszedł za nim. Dobra, ja, ja idę, idziemy stąd, idziemy stąd. Za kim pójdzie? Oczywiście ze za mną, bo za kim innym. Zaraz mnie walnie. A, no tak, zapomniałem, bo przecież Escapolog nie przyjmuje tego pierwszego obrażenia. No i musiałem oberwać. Miałem laga. Ej, to jest nie fair. Laga miałem.
Co on zamierza? <gasps> Wiecie co? Um. O, o, zmienił target. O, czekajcie, bo... Ojeju. Jestem kompletnie zdezorientowany. Czekajcie, tu jest piwnia, ja sobie... O. Ja sobie coś ze skrzynki wyciągnę. Ojeju. Dobra. Ale już jedna maszyna? Wow. E, koordynatorka strzeliła, czy mi się wydawało? Dostałem decoya. Nie podoba mi się to, że takie lagi mam dzisiaj. Ping mam żółty. I gdzie on jest? Bo go nie... Boję się z piwnicy wyjść, szczerze mówiąc, a jestem na, dotk- na dotknięciu dosłownie. On tu, on tu gdzieś stoi. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Dobra, wyjdę stąd. Powinno być względnie bezpiecznie. Tu jest rycerz. W ogóle to był ten limitowany strój dla Hermita. Dobrze, a mogę sobie coś innego wyciągnąć, bo ja nie chcę z decoyem latać. O, już jest ten, już jest Prime. To ja sobie tutaj otworzę już bramę. W razie jakby Hunter się tepnął, to użyję decoya. I zrobię mu iluzję. Hmm, jestem ciekaw, czemu mi zadanie nie zadziałało, no bo jest Stun the Hunter near the smoke and screen. I ja go teoretycznie zestunowałem paletą, bo było powiadomienie. No nie wiem. O, też masz decoya. Fajnie. A, ty tę skrzynkę otworzyła, dobra. Mm, to nie wiem, wychodzimy czy jak?
A szkoda, że... Mm, wiem, dziwnie to zabrzmi, ale szkoda, że nikt nie był na tym. Nikt nie był na... Na krześle rakietowym. E, to bym go przeniósł R-ką na inne krzesło rakietowe. O, Prisonera dorwał. To wychodzimy, czy jak? Au! Ale mi się oberwało. Dobra, wyszedł. Trudno. Okej. Kolejny meczyk zagramy sobie z perspektywy Huntera, tak jak już mówiłem, i zagramy sobie nowym Hunterem Cueistem. Generalnie do rzeczy, co on robi? On sobie stawia takie, powiedzmy, mm, takie o punkty. Może się zamienić w kuleczkę i dzięki tym punktom może tworzyć taką ścieżkę, po której możesz sobie podróżować. Właśnie mi mała dziewczynka zwiała, mniejsza. Może dzięki nim utworzyć taki złożony kształt i szybko podróżować po, yy, po mapie. A się wrócę, zobaczę, czy kogoś nie ma. Oczywiście, że jest. Psycholog. Eee, tak, no i generalnie uważam, że Hunter jest super, naprawdę ma potencjał, tylko on jest troszkę zbyt O P. On... Okej. Więc podejrzewam, że czekają go jeszcze dość spore, dość spore nerfy. Ja też sam jeszcze nie za bardzo umiem nim grać. Powiem szczerze, że sterowanie nim na telefonie jest o wiele prostsze. Chciałem troszkę i taką zmyłkę zrobić. O, jak sobie klikniemy T, to możemy zrobić taki właśnie bardziej złożony kształt. Powiem szczerze, że on ma też taki dziwny hitbox, powiem szczerze. Nie za bardzo rozumiem. Okej. Sieć. Eee, Cueist ma też taką kulkę, która wciąga survivorów. Tylko że w momencie, kiedy ją postawimy blisko krzesła, to em, ta kulka bardzo szybko potrafi się wyłączyć. A jak tak sobie normalnie podróżuje po stworzonej przez nas ścieżce, no to wtedy jest tam jakiś czas jej lotu, powiedzmy, tak to mogę nazwać.
I w ogóle też tak powiem szczerze, dużo osób porównuje Cueista do fotografa Josepha. Oj, lagi. Aczkolwiek powiem szczerze, no okej, jestem w stanie to zrozumieć, bo to jest jakby chyba ze względu na podobne spojrzenie, aczkolwiek on mi bardziej przypomina Alwę. Hermita w sensie. Nie wiem, co o tym myślicie. Tak, no i też y, tworzona przez nas ścieżka jest tylko chwilę w... Y, ma tam jakiś określony czas od momentu stworzenia. A to teraz małą dziewczynkę pogonię. No. I w ogóle śmieszne jest to, bo Cueist mi wypadł jeszcze zanim on był dostępny dla wszystkich. Chyba pierwszy raz tak mi się zdarzyło. Ta psycholog poleciała po tę Enchantress? Czekajcie, pomylą mi się przyciski. Ojeju, nie to chciałem, tylko chciałem tam na dół. Mogę tam na dół zejść? Chyba da się jakoś do piwnicy. Nie do końca ogarniam, powiem szczerze. E. Aha, dobra, bo ona się schowała za tym. Za murkiem, myślę, czemu jej nie widzę. Bo survivorzy, którzy są blisko tego, tego mojego pola albo są w nim, no to e, podświetlają mi się. Tak samo progres generatora. Jest tu generator? Ten akurat jest zrobiony. Dobra, może mi się uda. O, dokładnie o to mi chodziło i mylą mi się klawisze. V. A to jak mała dziewczynka jest, ona się nie rozłącza. Od survivora, do którego się przykleiła. Um. Co to był za dźwięk? Nie wiem.
Oj, przepraszam. Bo ja nie chcę tunelować cały czas jednej tej samej osoby. W każdym razie Hunter fajny, bardzo mi się podoba. Już powiem szczerze, żałuję, że... Żałuję, że on nie jest dostępny na tym... Na trybie dwa na osiem. Już powiem szczerze, to by było trochę zbyt O P. I survivorzy mieliby ciężko. Dziś psycholog poleciała? Gdzie oni? Gdzie oni są? Tu gdzieś się leczą, słyszę. A tu jesteście. Okej. Proszę bardzo. No. Powiem wam, że muszę się jeszcze tym Hunterem nauczyć grać, bo... O, trochę go jeszcze nie rozumiem. Pytanie, gdzie jest klapa? O! O, tam była. Tam była psycholog. Czekajcie, ja tam się wrócę. Przecież ona tu była przed chwilą. To pewnie mi ucieknie klapą, podejrzewam. Kurczę, mylą mi się klawisze! No tak, pewnie uciekła klapą. Okej, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o meczyki. Mam nadzieję, że całkiem fajnie wyszły, bo trzy razy musiałem nagrywać meczyk z Cueistem, bo poprzednie mi po prostu nie wyszły. Mm, aczkolwiek co sądzę o tych postaciach? No Escapologist myślę, że jest taka fajna postać do, e, do uciekania przede wszystkim, bo tak jak był ten meczyk z Hermitem, to tam ja go zgubiłem w tych ruinach, chyba, albo postanowił, że nie będzie mnie gonić. E, no natomiast jeżeli chodzi o Cueista, no to się muszę jeszcze nauczyć tego Huntera, przede wszystkim jeżeli chodzi o sterowanie na komputerze, bo właściwie do tej pory grałem tylko nim na telefonie. I całkiem spoko mecze wychodziły.
E, w każdym razie myślę, że to też to jest hunter, który ma potencjał, aczkolwiek domyślam się, że czekają go dość spore osłabienia, dość spore nerfy, ponieważ jest trochę O P. No. Tutaj w ogóle też e, jeszcze nie pokazywałem sobie nowe lobby, założyłem, Das Laden Office i dekoruję sobie bardziej tak w stylu e, jesiennym. Tutaj jest taki pokój bardziej, bardziej właśnie dzienny, taki wypoczynkowy. Tu będzie coś pseudo kuchnia jadalnia. Tutaj na ścianach mam e, powywieszane obrazy. Tutaj są e, filmowe odsłony postaci, tutaj są e, obrazy urodzinowe, a tutaj są obrazy z Ivory Tower. A natomiast tutaj na górze mam tylko umieszczoną gablotę, bo teraz jest ten cały esport, tournament, nie wiem jak to nazwać. I można sobie tu różne rzeczy właśnie wywiesić. No. A, no może się do sklepu przenieśmy. Tutaj w sklepie ostatnio można kupić właśnie stroje z Ivory Tower. Um, a to natomiast jest nowa wersja, um, znaczy nowa wersja. Um, wychodzi nowy team esportowy i pierwszą postacią jest mechaniczka. Tak jak wcześniej było O P H, tak teraz jest B L K. <laughs> Czy jak to nam się czyta? No i fioletowy strój i złote akcesorium. No i to jeszcze druga odsłona esportowego skina dla Antiquarian i powiem szczerze, że e, bardzo mi się ten strój podoba i myślę, że ją sobie kupię, jak tylko uzbieram diamenty. Albo też złote jabłka, bo możemy też sobie za złote jabłka y, tutaj odblokować. O tutaj. Z tym, że jest taka różnica, że z tego sklepu ten skin nie znika, tylko trzeba jabłuszka uzbierać. No a z normalnego sklepu ten skin zniknie za tam dwadzieścia parę dni. Tu jeszcze widzę fajny plakat jest. Mhm. Graffiti, portrety. O i tu dla niej widzę jeszcze, jeszcze jest bardzo ładny portret. No, ale to wszystko z czasem. A i w ogóle, bo e, za niedługo wychodzi kolejny crossover w Identity. E, Muzeum coś tam i widziałem, że wychodzi złoty strój dla Wuchanga i akcesorium przy okazji. Tylko że niestety będzie tylko i wyłącznie za ekosy i jestem rozczarowany, bo ja Wuchanga lubię. <laughs> Ale to nic. Tymczasem ja kończę dzisiejszy odcinek. Dajcie mi znać, jak on się wam podobał, co sądzicie o tych postaciach, no i kogo byście chcieli najwyżej zobaczyć w kolejnym odcinku. Także tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. No i cóż, słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, no i cześć, pa pa!